Sztandary zgromadzone na placu dzisiejszych uroczystości witają, czego byliśmy świadkami, nowy sztandar Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Kielcach.
Medalem złotym za długoletnią służbę odznaczeni zostają starszy brygadier Dołgań Tadeusz. Starszy brygadier Mendelak Wojciech. Brygadiera Piotra Kwiatkowskiego, zastępcę komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej, pana pułkownika Janusza Paleckiego, komendanta Centrum Szkolenia na Potrzeby Sił Pokojowych, pana pułkownika Eugeniusza Nikuli.
Krasocina z kapelmistrzem Bartłomiejem Robakiem na czele. Przed nami już kompletnie znajdują się sztandary komend powiatowych i Komendy Miejskiej z terenu całego województwa, Państwowej Straży Pożarnej oraz najstarsze sztandary jednostek ochotniczych straży pożarnych z całego województwa. Wśród nich najstarszy to sztandar Komendy Miejskiej z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku, sztandar Ochotniczej Straży Pożarnej z Pińczowa z tysiąc dziewięćset pierwszego Hopy, chodźmy zejdzie przed nami tutaj samochodem przez rok. Kolejny krok, start dwadzieścia sześć A, G B A N, średni samochód.